Pokażę Wam nogi, jak wyglądają przed i po. Posmaruję tylko jedną, drugiej nie, żebyście widzieli kontrast. Nie no, żartuję, nie zrobię tak. Witajcie, przychodzę dzisiaj do Was z zapowiedzianym w poprzednim filmiku haulem kosmetycznym, czyli produktami, które kupiłam w ostatnim czasie. Powiedzmy, że to był maj i czerwiec. Wolę nie myśleć, że to był czerwiec, ale to chyba po prostu był czerwiec. Także w przeciągu pół miesiąca nakupiłam trochę tych rzeczy. Trochę tego jest i są na tyle ciężkie, <laughs> jakoś tak to są dosyć konkretne produkty, że przygniatają mi właśnie nogi, także może w trakcie filmiku nagle przestanę je czuć, czy coś w tym stylu. I tak zawsze jak tak długo siedzę i nagrywam, to potem nie czuję nóg i stary musi mnie zwlekać z takimi sztywnymi nogami. <laughs> Nie wiem, pogoda, słabe krążenie, starość. Czekałam jeszcze na jedną paczkę, co zresztą Wam mówiłam w poprzednim filmiku, żeby nagrać ten haul, natomiast nie wrzucę tutaj produktów z tej paczki. I teraz taka konsternacja powinna być, chwila melancholii, bo to nie są produkty, które sama kupiłam. To są produkty, które dostałam. A żeby nie być po prostu jakąś taką małą hipokrytką, że wrzucam do haulu kosmetycznego produkty, których nie kupiłam, a haul kosmetyczny to gdzieś tam w jakimś wolnym tłumaczeniu z urugwajskiego na nasz, to jest, to są zakupy, po prostu takie zdobycze, co ostatnio nabyłam, więc po prostu nagram Wam osobny filmik z takimi paczkami P R-owymi. Będą to moje pierwsze paczki P R-owe, także cieszę się jak małe dziecko. Wczoraj po prostu aż skakałam z radości i jak zobaczyłam, co tam było, to aż stary musiał mnie uspokajać, bo stałam koło drzwi wyjściowych, więc cała klatka słyszała na bank te moje piski i, i radość. Więc dobrze, że nie rozpakowałam tego pierwszy raz na wizji, że tak powiem, bo pewnie wiele osób bym zirytowała swoją nadmierną ekscytacją. I taka radość cebuli, która coś dostaje za darmo. Znacie to. Także będzie osobny filmik, a póki co pokażę Wam, co kupiłam. Mam nadzieję, że się ogarnę, opanuję z tymi zakupami i nie będę tak chorobliwie gromadziła zapasów. Ale każdy tak mówi i wychodzi jak zwykle. Jeszcze taka jedna informacja, zaczniemy najpierw od ogłoszeń. Część z Was na pewno zauważyła, że wrzuci-, wrzuciłam na społecznościach YouTube, jest taka zakładka, też ją niedawno odkryłam. E, wrzuciłam informację o zniżce dwadzieścia procent na subskrypcję Look Fantastic. Ekscytuję się, bo to jest faktycznie mój kod zniżkowy, więc Look Fantastic w końcu, prawie po roku czasu, rozpakowania ich pudełek Spojrzał na mnie takim przychylniejszym okiem i dał mi kod zniżkowy. Także enjoy, korzystajcie, jeżeli chcecie i też jest kod zniżkowy na taką edycję na Dzień Ojca. Gdybyście chcieli, to zerknijcie sobie, wszystkie linki są w opisie. I coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć. A, no i jeszcze, że zostało w tym momencie, jak nagrywam ten filmik, to zostało jeszcze siedemnaście sztuk mojego boksa. Także jeżeli chcecie, to kupujcie, jeżeli nie, no to wiadomo, że nie. Także to są tylko takie moje ogłoszenia. Pon... Pondziowskie? Nie. Jak to nazwać? Pondziarskie? Pondziarskie. Pondziarskie ogłoszenia. Więc już nie przedłużając, przechodzimy do moich zakupów. Pierwszym produktem jest coś, co w tym momencie jest w promocji w Hebe za pięćdziesiąt dziewięć złotych z dziewięćdziesięciu. To jest mój ulubieniec, o którym Wam już trąbiłam, teraz wrzuciłam też na Instagramie informację o tym, że jest w promocji. To jest Holika Holika Aloe Soothing Essence, S P F pięćdziesiąt i też P A z czterema plusikami do twarzy i ciała, wodoodporna, taka żelowa formuła. Mamy tutaj w większości aloes, aż siedemdziesiąt osiem procent to jest ekstrakt z soku liści aloesu. To jest produkt, który idealnie się sprawdza pod makijaż, no bo to jest taka żelowa formuła, więc i dodatkowo nawilża i chroni. Ja kupiłam tą sztukę dla mamy ze względu na to, że ona troszeczkę tak na bakier jest z filtrami do twarzy latem, bo tak, no nie lubi się po prostu, a myślę, że dzięki temu produktowi się przekona, bo to jest taka konsystencja bazy pod podkład, takiej żelowej bazy pod podkład, więc serdecznie Wam polecam, zerknijcie czy na stronie, czy stacjonarnie, naprawdę warto sobie wypróbować. sto mililitrów za pięćdziesiąt dziewięć złotych to myślę, że naprawdę jest dobry deal. Zacznę od samych perełek i to będą takie pomieszane, wiecie, Hebe, Superpharm, dużo w Superpharmie kupiłam, bo były dni lifestyle, też Natura i, i co jeszcze? I chyba tylko to. Także tak będzie to wszystko pomieszane. Pokażę Wam teraz produkt, który jest chyba, będzie moim odkryciem roku, naprawdę, bo jest to produkt z Eolab. I to jest taki balsam, delikatny balsam do wrażliwej skóry głowy, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. To jest balsam przeznaczony do pielęgnacji bardzo wrażliwej skóry głowy, co zresztą wiecie, że ja mam. Zawiera ponad dziewięćdziesiąt siedem i dwie dziesiąte procent składników pochodzenia naturalnego, roślinnego, przepraszam, ale to prawie to samo. To jest balsam, który ym, czytałam, że najlepiej jest nakładać na skórę głowy po myciu głowy, na samą skórę głowy. Tutaj jeżeli chodzi o długość włosów, to wiecie, to są różne inne odżywki, maski. Ten produkt ma głównie koić skórę głowy, nawilżać ją. I powiem Wam, że ja na razie użyłam go raz, bo kupiłam niedawno, więc użyłam na razie raz i nie, nie, nie czuję swędzenia skóry głowy. I pytanie, czy to jest zasługa tego produktu, czy kombinacji takiej, jaką zastosowałam, bo też kupiłam, tylko to kupiłam w naturze, a szampon do tego z tej samej serii kupiłam w Superpharmie w promocji minus pięćdziesiąt na dni lifestyle. Także pytanie, czy, czy to jest głównie zasługa tego produktu, czy też szampon maczał w tym palce, bo użyłam po prostu tego jako takiej kombinacji.
Spróbuję oczywiście tego balsamu używać solo z innymi produktami, także zobaczę, czy gdzieś tam będzie też tak samo działał i na pewno Wam przypnę komentarz, gdyby na przykład coś tam się zmieniło, także jak coś to czatujcie, na pewno będę w dalszych filmach informować. W sumie niedrogi produkt, bo kosztował w promocji siedemnaście złotych. W Superpharmie nie widziałam tego produktu. W ogóle jakiś taki okrojony asortyment Superpharm ma, jeżeli chodzi o produkty Eolab, ewentualnie po prostu tak w moim Superpharmie jest. E, moim, tak jakbym była właścicielką. Jeżeli kiedykolwiek miałyście problemy z, ze swędzącą skórą głowy, czy z podrażnioną, czy z suchym skalpem, to naprawdę za tak niewiele pieniędzy warto jest spróbować, także szczerze Wam polecam, nawet po jednym użyciu już mogę powiedzieć, że to jest perełka. No i szampon, tak jak mówiłam, z tej samej serii, też tak samo zawiera dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia roślinnego. Tutaj jest ten składnik, który myślałam, że mnie uczula, kokoamidopropylbetainę, natomiast on jest poprzedzony wodą, potem jest woda z chabra bławatka i aloe vera. I dopiero potem jest lauryl glukoside, kokamidopropylbetainę, różnego rodzaju ekstrakty, takie wyciągi roślinne. Także muszę powiedzieć, że naprawdę też dobry produkt. Zauważyłam w Superpharmie jakąś taką nową serię. To jest taka odżywka myjąca z glinką. I tutaj mam serię z glinką żółtą, a tutaj mam serię z glinką um, czerwoną. I jest jeszcze z glinką zieloną. Normalnie to kosztuje jakoś tak dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery złote w internetach. Była promocja minus pięćdziesiąt procent, więc kupiłam to za tam trzynaście powiedzmy. Ja tutaj to jest żółta myjąca ekoglinka do włosów. Mamy tutaj żółtą glinkę z certyfikatem EcoCert, ekstrakt z jagód acai, ekstrakt z liści aloesu. Tutaj mamy rewitalizację i odżywienie, właściwy poziom nawilżenia, zmniejszenie elektryzowania. I to ma być produkt dwa w jednym, czyli i zapewnić nam oczyszczenie skóry głowy, takie delikatne, a także nawilżyć te włosy, także nie musimy już używać odżywki. Ja użyłam, tak czy siak. Natomiast dla osób, które gdzieś tam się mocno spieszą, czy nie potrzebują jakiegoś dodatkowego nawilżenia, to myślę, że ten produkt naprawdę byłby w porządku. I to jest produkt, który się bardzo słabo pieni, bo to jest bardziej taka, taki balsam myjący, więc jeżeli ktoś używa ogólnie balsamów czy odżywek do mycia włosów, powiedzmy kręcone włosy, tak często robią, to myślę, że to będzie naprawdę świetny produkt i też dla osób, które mają gdzieś tam przesuszony skalp czy, czy suche włosy, naprawdę po tym produkcie, bo na razie użyłam tylko tej żółtej, po tym produkcie miałam bardzo miękkie włosy. One były mm, takie dociążone, nawilżone yy, i wcale nie widziałam, żeby skóra głowy była jakoś niedomyta. Niestety ten produkt jest mało wydajny, na pewno, bo na razie użyłam go tylko raz. Już Jest gdzieś tutaj, w tym miejscu. Na pewno nie, buteleczka nie była pełna, co zresztą mogę porównać. Gdzieś tam tych pompeczek troszeczkę nawyciskałam, żeby mimo wszystko czuć, że te włosy są umyte, ale przy kolejnym podejściu myślę, że po prostu postaram się ograniczyć to. No i fajnie, że ma pompeczkę, bo dzięki temu można bezpośrednio nałożyć sobie na skórę głowy, tam gdzie chcemy konkretnie, w jakieś tam partie. No i po prostu wmasowywać sobie w skórę głowy, po czym zmywamy i w zasadzie to tyle. Jeżeli chcemy, to dokładamy odżywkę, jeżeli nie, to nie. Zauważyłam, że świeżość włosów była minimalnie krótsza, bo one gdzieś tam już po półtora dnia były takie miejscami oczywiście, głównie na czubku głowy, że już można było je umyć. Natomiast śmiało ze dwa dni, tak jak standardowo yy, myję włosy po dwóch dniach, to tutaj też wytrzymałam yy, i wszystko było w porządku. Yy, tutaj producent też zaleca, żeby stosować to jako co drugie mycie. Nie, nie co mycie, bo to na pewno też by wpłynęło na obciążenie skóry głowy i włosów. Natomiast co drugie mycie myślę, że to będzie mój hit, dlatego pobiegłam na drugi dzień i kupiłam drugi i będę też się czaiła w przyszłości na, na te produkty w promocji, głównie w Superpharmie. Często występują promocje minus czterdzieści, minus pięćdziesiąt procent, niekoniecznie na dni lifestyle, po prostu często są takie promocje. A druga to jest czerwona myjąca ekoglinka do włosów. Tutaj mamy czerwoną glinkę EcoCert, ekstrakt z chmielu i olej ze słodkich migdałów. I to jest stricte produkt taki do włosów farbowanych. Ja nie mam farbowanych włosów, ale jakoś tak bardziej ufam produktom, które są przeznaczone do tego typu włosów, bo jednak takie włosy wymagają um, wzmożonej pielęgnacji, gdzieś tam domknięcia tej łuski włosa ze względu na wypłukiwanie się koloru, więc zawsze produkty takie do włosów farbowanych, tak patrzę na nie po prostu przychylniejszym okiem. No i tutaj mamy ochronę koloru, odświeżenie i naturalny wygląd włosów. Bardzo fajne produkty i daję Wam znać, żebyście w razie czego też zwrócili na nie uwagę, jak będzie promocja oczywiście. Bez promocji to myślę, że się aż tak nie opłaca, bo jednak no to nie będą jakieś super wydajne produkty. Kolejny produkt też będzie do włosów. No mówię, troszeczkę tych produktów do włosów ostatnio y, nagromadziłam. Y, To jest szampon w piance. Tak widzicie, tak wyszukuję co, coraz to różne rzeczy. To jest Sesio, delikatny szampon w piance do włosów normalnych i do przetłuszczającego się skalpu. Szałwia, szałwia i granat. Kupiłam ten produkt głównie dlatego, że on nie ma w składzie kokamidopropylbetainy. I to był jedyny produkt w Hebe, który znalazłam właśnie bez tego składnika, co mnie ogromnie ucieszyło, zwłaszcza że był wtedy w promocji, teraz też jest w promocji, bo od osiemnastego w Hebe jest promka minus czterdzieści procent na produkty pielęgnacyjne do włosów, także jest za czternaście złotych. Bardzo fajna forma pianki.
Więc nie trzeba samodzielnie rozrabiać z wodą, tylko mamy już formę pianki i jak zużyję ten produkt, to na pewno będę tam mieszała szampon, żeby uzyskać po prostu już od razu formę pianki. Bardzo dobry skład, naprawdę. Produkt jest naprawdę wart uwagi, także zerknijcie sobie na te produkty. Jest też, jest też inna wersja, tylko tam coś mi nie pasowało. A, był ten składnik kokamidopropylbetainę w, w, w drugiej wersji. Ten produkt kupiłam z polecenia Agnieszki Niedziałek. Gdzieś tam widziałam w jej zestawieniu, że bardzo polecała produkty też dostępne w Hebe i to jest odżywka. Ja akurat mam tą taką saszetkę, bo one występują też w takich normalnych, pełnowymiarowych opakowaniach, ale one są droższe. Także ja kupiłam taką formę uzupełniającą i sobie przelałam. To jest Ahalo Butter Treatment i to jest akurat taka wersja wygładzająco-regenerująca. Stworzona w Japonii, sześć rodzajów masła i mleczna formuła ziołowa. Zawiera masło shea, masło murumuru, masło jojoba, masło z nasion kakaowca, masło kupłaku, masło mango i botaniczne olejki. Odżywka naprawia zniszczoną strukturę włosów. No ciężko powiedzieć, żeby odżywka to zrobiła, ale no powiedzmy, że gdzieś tam pomaga poniekąd w tym. Um, intensywnie nawilża, uszczelnia budowę łusek, zapewniając włosom wygładzenie, miękkość i zdrowy blask. To jest też opracowana formuła ziołowa, zawiera olej kokosowy, olej słonecznikowy, olej migdałowy, olej z wiesiołka, olej z dzikiej róży, ekstrakt z brzoskwini, gruszki, arniki, winogrona, proteiny mleka, regeneruje nawet najbardziej zniszczone włosy. Ona bez promocji, ten taki refill kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych, czyli też nie jest jakoś tak kolosalnie dużo, zwłaszcza że tutaj dostajemy czterysta mililitrów. A takie pełnowymiarowe mają chyba pięćset mililitrów i kosztują około czterech dych, także zdecydowanie bardziej się opłaca sobie kupić taką saszetkę i przetransportować to do innego opakowania. No ja już używam tego produktu, jest przyjemny, aczkolwiek gdzieś tam może takiego intensywnego nawilżenia, dociążenia włosów nie zauważyłam. Może dlatego, że no wiecie, no moje włosy są dosyć cienkie, więc takiego efektu może nie zauważę. No i też suche na końcach. Natomiast kupię sobie drugą wersję i zobaczymy, czy ta druga wersja może jest taka bardziej odżywcza. Dobra, pokażę Wam teraz coś, co najbardziej przygniata mi nogi, żeby to już odłożyć na bok i mieć to z głowy, a raczej z nóg. To jest produkt, taki środek czyszczący, nazwijmy, taki y, produkt do domu. Z racji tego, że na Dni Lifestyle też była promocja minus czterdzieści procent na te produkty Only Eco, to kupiłam sobie płyn do podłóg. A co? Stwierdziłam, że sukcesywnie będę się przestawiała z dotychczasowo kupionych produktów, takich wiecie, do, do domu, na produkty eko. Na razie kupiłam sobie tylko płyn do podłóg, bo mi się już dawno skończył i stary musiał myć podłogi płynem do mycia naczyń. Znaczy nie musiał, on chciał myć. Go do tego nie zmuszał. Tutaj mamy biorafinowaną surfaktynę z rzepaku.
Bez szkodliwych substancji syntetycznych i ropopochodnych, dziewięćdziesiąt dziewięć i siedemdziesiąt sześć procent składników pochodzenia naturalnego, w tym certyfikat EcoCert, to jest produkt wegański. Kolejny produkt, który Wam pokażę, to jest na pewno przez wszystkich znana, może lubiana, może nie, odżywka do rzęs Long for Lashes. Um, serum przyspieszające wzrost rzęs. Nie planowałam go kupować, natomiast okazało się, że jest w promocji za trzydzieści dziewięć złotych, czyli o połowę taniej praktycznie, bo normalnie kosztuje chyba siedemdziesiąt parę złotych. Więc stwierdziłam, że no cóż, kupię w zapasie, bo mam jeszcze jedną i tak sporadycznie ją używam. Kupiłam dlatego, że gdzieś tam zauważyłam, że moje rzęsy ostatnio są w gorszym stanie. A pamiętam sytuację, o tej sytuacji na pewno Wam też opowiem w innym filmiku, bo to jest taka trochę komiczna. Natomiast był moment, kiedy praktycznie nie miałam rzęs i to poniekąd przeze mnie. No cóż, wyglądałam po prostu jak ofiara palnika z gazem i musiałam szybko te rzęsy odratować. Także używałam tej odżywki codziennie, dwa razy dziennie. W przeciągu tygodnia już widziałam znaczną poprawę, że już te rzęsy mam. Po dwóch tygodniach już te rzęsy były praktycznie na takim samym poziomie jak przed utratą ich, a po trzech tygodniach już były wręcz dłuższe niż wcześniej, gęste, długie, bardzo ładne. Także, co by nie mówić o tym produkcie, to na pewno jest skuteczny. Sporadycznie używam, to nie jest tak, że ja codziennie używam tego produktu, tylko wtedy, kiedy o nim sobie przypomnę, także powiedzmy raz na dwa dni. Jak będę potrzebowała, to po prostu będę używała częściej, natomiast tak, żeby po prostu gdzieś tam mieć w zapasie i, i używać w momencie, kiedy zauważę, że moje rzęsy tego potrzebują. Kolejny produkt, jaki kupiłam, to też wspominałam w sumie o nim przy okazji zestawienia promocji w Rossmannie, że gdzieś tam jest to ciekawy produkt, no i wzięłam i kupiłam na promocji w Hebe. Jest to Bielenda, taki olejek antycelulitowy, aktywny koncentrat, może nie olejek, bo faktycznie to nie ma konsystencji olejku, tylko aktywny koncentrat wygładzająco ujędrniający kofeina, kwas glikolowy, algi koralowe. To on bardzo szybko się wchłania, więc niestety nie mamy możliwości za bardzo tam pomasowania, podziałania łapkami, tylko dosyć szybko się wchłania, no ale to jest taki stricte koncentrat na odpowiednie partie ciała, więc też nie nakładamy tego na całe ciało. Ja używam tego na uda, na, na pupę, na... czasem przeciągnę sobie na brzuch, aczkolwiek nie mam tam celulitu. Nie wiem, czy w sumie ogólnie mam celulit. Może mam, może nie. E, tutaj bardzo zaciekawiło mnie, że mamy właśnie kofeinę, kwas glikolowy, algi koralowe, miłorząb japoński, który bardzo lubię, zaraz połamię sobie paznokcie, e, i kolagen. Skład jest naprawdę obiecujący i to są składniki, które faktycznie mają szansę zwalczyć celulit, a przynajmniej z nim walczyć, bo kofeina i miłorząb japoński tutaj wpływają na krążenie, na poprawę krążenia, ujędrnienie. Algi koralowe i kolagen też mają za zadanie ujędrnić, tą skórę nawilżyć. No i kwas glikolowy, który gdzieś tam też ma poniekąd działanie złuszczające i pomaga poniekąd Lepiej się wchłaniać pozostałym składnikom aktywnym. Ma zapobiegać wiotczeniu skóry, ma działanie antyoksydacyjne, a także wspiera w odbudowie płaszcza hydrolipidowego naskórka. Może gdybym była bardziej systematyczna w stosowaniu tego typu rzeczy, to gdzieś tam może bym już zauważyła jakieś efekty, natomiast ja stosuję tego typu rzeczy raz na trzy dni, jak sobie przypomnę, ale muszę się w końcu za to wziąć i gdzieś tam ujędrnić to i owo, bo wyruszę na urlop i będzie wstyd. Stary pokaże swoją zajebistą łydę, a ja co? A ja będę gdzieś tam chowała się w leginsach. Czy też oczywiście piszcie swoje rekomendacje, czy macie jakieś takie skuteczne, sprawdzone produkty antycellulitowe, czy tam takie ujędrniające bardziej. Z Bielendy też kupiłam w promocji minus czterdzieści procent serum <laughs> do twarzy z tej serii Seatox. Mam już wszystkie produkty z tej serii i mogę powiedzieć, że są wspaniałe, cudowne, bardzo przyjemne w użytkowaniu. Sam zapach, konsystencja, wchłanianie, nawilżenie, no po prostu wszystko jest cudowne. Ale myślę, że ten produkt nie będzie zbyt wydajny, bo przez to, że jest taki lekki, to jak bardzo dużo daje. Jest tak przyjemny w użytkowaniu, że nawet jeżeli zużyję w przeciągu dwóch tygodni, to nie będzie to duża strata, bo kupiłam go w promocji za szesnaście złotych. Teraz widziałam, że w Hebe jest w promocji, natomiast za dziewiętnaście, więc ta, ta promocja jest mniejsza. Warto gdzieś tam czaić się zarówno na krem, na ten mus do mycia twarzy, jak i na to serum. Cała seria jest mega. Jeżeli chodzi o y, samoopalacze, to ja przeważnie stosuję je na nogi, bo jakoś tak te nogi optycznie ładniej wyglądają. Ym, no i tak po prostu, y, wiecie, no tutaj mam gdzieś szansę powiedzmy się opalić, mimo że stosuję filtry, to gdzieś tam zawsze to słońce dotrze. Natomiast z nogami jest ciężej. Także wspieram się samoopalaczami i ostatnio y, miałam z Bielendy samoopalacz taki w takim niebieskim, turkusowym powiedzmy opakowaniu i naprawdę sprawdzał, sprawdzał mi się bardzo fajnie. Jeszcze mam gdzieś na dwa użycia, dlatego jeszcze nie wrzucałam go do denka.
Część lubi, część nie lubi.
No i mamy tutaj piankę samoopalającą.
Pianka jest zajebista.
Snując się po Superpharmie stwierdziłam, że jeszcze za mało mam w tym koszyku, mimo że wydałam ponad stówę, więc dorzuciłam sobie taką samoopalającą piankę. Takie ciekawe stwierdzenie, samoopalająca pianka. Chciałam spróbować czegoś innego. Oczywiście sprawdziłam w internecie, jakie są opinie na temat tego produktu i naprawdę większość jest bardzo pozytywnych. Niektórzy wręcz pisali, chociażby na wizażu, jak sprawdzałam, że ten produkt jest lepszy niż wiele jakichś takich ekskluzywnych, wysokopółkowych um, samoopalaczy. Także stwierdziłam, że czemu nie, za czternaście złotych wypróbuję. I mamy tutaj tak, naturalny brązowy koloryt, bez smug i przebarwień, bez przesuszenia skóry, szybkie wchłanianie, ekspresowy efekt. E, także jestem ciekawa, jeszcze oczywiście z lenistwa nie użyłam, mimo że ten produkt mam już ponad tydzień, To tak samo jak z balsamami do ciała, mam taki sam problem z tego typu produktami. Muszę po prostu zrobić konkretny jakiś peeling i wtedy tego użyć. Tylko muszę po prostu wcześniej pójść spać, a w zasadzie wcześniej pójść się szykować do spania, bo zazwyczaj robię to za późno i no i już nie mam sił, chęci i, i w ogóle. To jest forma pianki, więc myślę, że powinna być dosyć przyjemna w użytkowaniu i dam Wam znać, pokażę Wam nogi, jak wyglądają przed i po. Posmaruję tylko jedną, drugiej nie, żebyście widzieli kontrast. Nie no, żartuję, nie zrobię tak. <laughs> A nuż potem trzeba będzie pokazać nogi i będzie lipa. Także yy, daję Wam cynk, sprawdźcie sobie opinię na temat tego produktu. Yy, naprawdę są bardzo pozytywne, yy, dlatego też kupiłam i też Wam pokazuję. I już mamy ostatni produkt, który yy, kupiłam i który w ramach tego haulu Wam pokazuję. To jest produkt kupiony w Naturze. Wspominałam o nim w zestawieniu yy, tym takim produktów z Natury, które są w promocji. Płyn do higieny intymnej z firmy Intimel. To jest taka, taka firma, która występuje tylko w naturze. Sprawdźmy. Tak, wyprodukowano dla Natura. Ja akurat wzięłam hipoalergiczny płyn do higieny intymnej łagodzący, ultra soft, bo jest też taki zwykły. Ja wzięłam jakiś taki ultra soft. I powiem Wam szczerze, naprawdę są to tanie produkty, a bardzo przyjemne w użytkowaniu. Już nie raz miałam te produkty i zawsze, i w momencie, kiedy używałam, nie miałam żadnych podrażnień i tym podobnych rzeczy. W promocji kosztował pięć złotych, także kupiłam dwa, tak żeby mieć zapas. I mamy tutaj ekstrakt z lukrecji, kwas mlekowy, prebiotyki i to ma być właśnie delikatna i skuteczna higiena okolic intymnych. Szczerze polecam, jeżeli szukaliście jakiejś taniej alternatywy dla właśnie płynu do higieny intymnej, to szczerze polecam Wam Intimel. Oni też mają i podpaski, i wkładki higieniczne też dosyć tanie, no i przeważnie też opłaca się je kupować w promocji za grosze, naprawdę można sobie zrobić zapas taki, żeby potem starego nie wysyłać po podpaski, bo wiadomo, jak się to kończy. I to było na tyle. Troszeczkę tych produktów jednak zgromadziłam, myślałam, że ten haul jakoś tak sprawnie, szybko pójdzie, natomiast jak zwykle milion dygresji, standard. Mam nadzieję, że ten filmik był pomocny, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego, pomocnego, że któreś z tych moich zakupów też Was do czegoś zainspirowało. Koniecznie piszcie w komentarzach, co Wy polecacie z danej kategorii, czy to na celulit, czy wrażliwą skórę głowy, czy jakiś naturalny może serum do rzęs. Chętnie się dowiem, co Wy polecacie, co już wypróbowaliście. Mam nadzieję, że w międzyczasie daliście kciuka w górę i że subskrybujecie mój kanał. I ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!